Cześć, nazywam się Karolina. Chciałam Was zaprosić na spotkanie z Basią Jasicką, która prowadzi bloga Urządź się komfortowo. Komfortowo, czyli jak, Basiu? Co według Ciebie oznacza komfort we wnętrzu?
Komfortowo, czyli po prostu wygodnie. Czyli tak, żeby tym osobom, które będą mieszkać w danych wnętrzach, mówiąc o wnętrzach mieszkalnych, albo użytkować, mając na myśli biura czy inne komercyjne przestrzenie, było po prostu dobrze. Ja w ogóle uważam, że powinno się zacząć od samego początku, czyli od przyjrzenia się układowi funkcjonalnemu danego wnętrza. Bo nie każdy sobie projektuje dom na zamówienie. Często jesteśmy zdani na układy od dewelopera albo odziedziczone po poprzednich właścicielach. A każdy z nas jest inny, więc wydaje mi się, że pierwszym krokiem, który powinno się wykonać, no to właśnie przyjrzeć się samemu rozkładowi domu czy mieszkania. I jeśli jest taka możliwość, no to zaaranżowania sobie tego pod siebie, tak? Tak, żeby nam było wygodnie. Druga kwestia, no to jest kwestia już wyposażenia, ergonomii wyposażenia, czyli mebli, no i samego klimatu wnętrza. Meble muszą być po prostu wygodne, tak? Musi się chcieć na nich usiąść. Tutaj u Was jest mnóstwo super wygodnych mebli. Usiądziesz w 9design i po prostu nie chce się wstać, więc wydaje mi się, że to jest ten komfort, o który chodzi.
A czy są jakieś must have takiego komfortowego wnętrza, takie meble, które muszą się znaleźć w takiej przestrzeni?
Must have.
Według Ciebie.
Gdybym miała robić taką listę must have, to mogę powiedzieć za siebie i mogę powiedzieć generalizując. Natomiast uważam, że w ogóle taką listę to jest tak indywidualna sprawa, że każdy powinien sobie przed przystąpieniem do projektowania, czy w ogóle myślenia o swoim wnętrzu stworzyć. Moim zdaniem pierwsza podstawowa rzecz to jest oświetlenie. Ono powinno być dobre, powinno być zdrowe, powinno być przyjemne, powinno być takie, że nie drażni, jak przebywamy w danym pomieszczeniu, nie denerwuje. Tak samo akustyka to jest druga rzecz, która mi przychodzi do głowy, bo może być wszystko świetnie wyposażone, a jednak coś będzie drażniło, te dźwięki będą nieprzyjemne i niby będzie fajnie, fajnie, a tu się okaże, że coś jednak nie tak. Trzecia rzecz istotna, żeby było wygodnie, komfortowo i fajnie się żyło w takich przestrzeniach, to są moim zdaniem kwestie sprzątania i czyszczenia. Czyli począwszy od podłóg i farb, ale również mebli. Macie meble przecież też z tkanin łatwo czyszczących. To jest fantastyczna rzecz. Ułatwia życie i ten czas można przeznaczyć potem na przyjemności zamiast na pucowanie.
Tak. Tak.
A jak chodzi o meble same, to wydaje mi się, że tak. Bardzo wygodny stół z jeszcze wygodniejszymi krzesłami.
Mhm.
Sofa, fotel, łóżko, a przede wszystkim materac. No i wydaje mi się, że w tej chwili zwracamy już trochę większą uwagę na home office, czyli biurko z wygodnym fotelem do nauki albo do pracy. Do tej pory było to trochę po macoszemu traktowane, ale teraz właśnie jak home office zawitał do naszego życia tak na stałe, no to widzimy, że chociaż ten kącik choćby był malutki, to ważne, żeby był ultra wygodnie i ultra komfortowo zaprojektowany.
Mhm. Mhm. Na swoim blogu doradzasz, jak urządzać wnętrza. A jakie rady dałabyś osobom, które dopiero rozpoczynają przygodę z aranżowaniem wnętrz? Czy doradziłabyś im, jak łączyć ze sobą kolory, struktury, faktury? Dla takich osób, które dopiero rozpoczynają swoją przygodę, może być to dość ciężkie ze względu na to, ile styli właśnie mamy do wyboru.
Tak, ja w ogóle jestem entuzjastką łączenia styli, niekoniecznie gonienia za trendami.
Mhm.
Trendy trendami, ale tak naprawdę uważam, że co się komu podoba. To, co bym poradziła, poradziłabym stworzenie własnych moodboardów. Można przyjść do 9design, do takich salonów, wszystkiego dotknąć, poprzestawiać, podotykać, poaranżować sobie samemu, stworzyć moodboard jeden, drugi, popatrzeć, czy to się podoba i gra ze sobą, czy też nie.
Mhm. Mhm. O, to jest ciekawe, co mówisz, dlatego że zazwyczaj ja się spotykam z takimi poradami, żeby się trzymać jednego stylu, żeby nie mieszać, bo to może wprowadzić chaos.
Także może wprowadzić chaos, ale z drugiej strony takie wnętrza, które są stricte katalogowe, no nadają się do katalogów danych marek.
Mhm. Tak.
Wtedy świetnie prezentują się te meble, dodatki i tak dalej. Natomiast wydaje mi się, że wnętrza, które mają duszę, są dużo ciekawsze. Ja uwielbiam mieszać stare z nowym, wplatać antyki.
Mhm. Zgadzam się.
Uwielbiam również ekskluzywne rozwiązania z ekonomicznymi, tak?
Mhm.
Trochę jak w modzie tak naprawdę.
I trochę to jak w naszym asortymencie też.
Tak, tak.
My też mieszamy gdzieś tam luksusowe marki z markami mniej znanymi, ale też powtarzamy zawsze naszym klientom, że to wnętrze ma służyć użytkownikowi, a nie odwrotnie.
Zdecydowanie.
Dlatego w pełni zgadza się z tym, co mówisz. Właśnie ostatnio pisałaś na swoim blogu o trendach na 2021 rok, szczególnie o kolorach.
Tak. Tak.
Pojawił się tam wybór Pantone, czyli ta żółć i szarość.
Tak.
A według Ciebie jakie trendy jeszcze będą obowiązywać w najbliższych miesiącach?
No myślę, że będziemy się trzymać tych dwóch kolorów.
Mhm.
One są ogłoszone przez Instytut Pantone zawsze w grudniu poprzedzającego roku. Więc myślę, że szarość jako baza, żółty w dodatkach, no chyba że ktoś lubi robić, chce podążać za trendami, lubi robić remont co roku, no to wtedy nie ma problemu.
Mhm.
Ale wydaje mi się, że dodatkami można bardzo fajnie to zaaranżować. Wy też macie w ofercie mnóstwo ślicznych, więc można sobie to wnętrze odmieniać w zasadzie co sezon. Ale wydaje mi się, że trendy trendami, ale trzeba moim zdaniem patrzeć na to, co komu się podoba tak naprawdę, w czym się dobrze czuje.
Mhm.
I no, wnętrza to nie sukienka, tak? Nie zmieniamy tego tak często, więc ja bym raczej radziła słuchać bardziej siebie i kombinować, mieszać właśnie to, w czym się czujemy dobrze, co nam się podoba.
Tak. Mhm.
No gdzieś z tyłu głowy można mieć, wiadomo, trendy, ale i to jest super, tak?
Mhm. Bardziej traktować je jako inspirację, a nie taki wyznacznik.
To tak. Ja myślę, że ten żółty był nam potrzebny, bo czasy mamy jakie mamy, a on, umówmy się, rozwesela, więc wydaje mi się, że jest to trafione w punkt.
O, tak. Mhm. A znowu dla tych, którzy boją się gdzieś tam eksperymentować, szarość jest zawsze taka bezpieczna, elegancka, klasyczna.
Tak. Mhm.
Także jest to dobry duet. Jeśli poszukujecie więcej inspiracji, zapraszamy do naszego salonu i też na bloga Basi, na którym znajdziecie dużo praktycznych porad.
Serdecznie zapraszam.
Dziękujemy.
Dziękujemy.